Dziś nowa odsłona Wydziału Kształtowania Środowiska i Rolnictwa. Jesteśmy w zakładzie produkcyjno-doświadczalnym w Bałcynach.
Jest to jeden z trzech zakładów doświadczalnych Uniwersytetu Warmińsko-Mazurskiego. Łącznie nasze zakłady gospodarują na około pięciu tysiącach hektarów. Jest to świetny poligon badawczy dla naszych specjalistów z zakresu technologii uprawy roślin, z zakresu chemii rolnej, ochrony roślin i ekonomistów. Tutaj również odbywają się zajęcia terenowe i laboratoryjne dla studentów głównie w kierunku rolnictwa. Tutaj studenci zapoznają się nie tylko z nowoczesnymi metodami uprawy roślin, ale również z zarządzaniem dużo agrofirmą. Podchodzimy teraz do najstarszego doświadczenia płodozmianowego w Polsce, założonego pod koniec lat sześćdziesiątych ubiegłego wieku.
Jest to nie tylko jedno z najstarszych, ale jedno z najważniejszych eksperymentów polowych w Polsce. Dotyczy ono reakcji najważniejszych gospodarczo dwunastu gatunków roślin uprawianych w płodozmianach konwencjonalnych oraz ponad pięćdziesięcioletnich monokulturach. W doświadczeniu tym testujemy także skuteczność zabiegów plonochronnych. W drugim eksperymencie poszukujemy odmian właściwych dla rolnictwa ekologicznego. I niezależnie od tego, czy uprawiamy rośliny w systemie konwencjonalnym czy ekologicznym, płodozmian w dalszym ciągu jest zabezpieczeniem przed chwastami, chorobami i szkodnikami.
Dziękuję bardzo. Przejdziemy dalej, zobaczymy, co tam się dzieje dalej. Widzę kolejnego specjalistę. Witam.
Doświadczalnictwo polowe w różnych systemach produkcji, uprawy, wśród tak wielu roślin rolniczych to miejsce badań naukowych, a jednocześnie kształtowania kompetencji studentów w zakresie ochrony roślin. To laboratorium pod gołym niebem, to miejsce diagnostyki chwastów, szkodników, patogenów, od siewu po zbiór. A analizy klasycznymi metodami oraz molekularnymi pozwalają wypracować wytyczne do praktyki, są elementem programów ochrony roślin.
Jesteśmy na terenie doświadczeń z roślinami oleistymi. Przed nami główna roślina oleista klimatu umiarkowanego, czyli rzepak, a dokładnie forma ozima rzepaku. Po prawej stronie mamy doświadczenie z bardzo rzadko spotykaną rośliną, która nasiona dają olej techniczny o wysokiej zawartości kwasu erukowego. Jest to katran abisyński. I po lewej stronie bardzo ciekawe doświadczenie z nową odmianą gorczycy białej typu kanola, czyli podwójnie ulepszona, która daje olej jadalny, w przeciwieństwie do starych typów odmian dający typu musztardowego. Jest to odmiana, która została wyhodowana przez Polaków, a dokładnie przez pracowników poznańskiego oddziału I H A R-u.
Jesteśmy w miejscu atrakcyjnym dla studentów leśnictwa.
Tak, to prawda, Olsztyn jest w ogóle miejscem atrakcyjnym dla studentów leśnictwa, otoczony piękną przyrodą, lasami, jeziorami, ale to, na co my stawiamy w Olsztynie, ucząc naszych studentów, studentów leśnictwa, to przede wszystkim upraktycznienie tego leśnictwa, czyli to, co, na co pracodawcy zwracają nam uwagę, że praktycznie wykształconych leśników potrzebują. W ramach tego studenci raz w tygodniu wyjeżdżają do lasu, tam w lesie uczą się tego leśnictwa, nie w ławce. Ponadto mają możliwość korzystania z wielu ponadprogramowych kursów, w tym kursu harwestera, który, który na wolnym rynku jest naprawdę drogi. U nas studenci mają to zupełnie za darmo. Oprócz tego sześciomiesięczna praktyka, co też jest dosyć rzadkim zjawiskiem w, na naszych uczelniach kształcących leśników.
Mhm.
No i kolejna rzecz niezwykle ważna, to to, że mamy w swoim gronie nauczycieli akademickich leśników, którzy na co dzień zajmują się tym lasem od strony praktycznej właśnie.
Mhm. No właśnie widzę, tutaj specjaliści już na nas czekają.
Zajmuję się informatyką w leśnictwie. Obecnie komputery w leśnictwie są niezmiernie istotne i wykształcenie pod strony komputerowej jest bardzo ważne, tak aby to wszystko dowiedzieć się, w jaki sposób wykorzystujemy te komputery i jak można z nich korzystać.
Hmm?
Znajdujemy się w pięknej Byczynie, gdzie możemy zauważyć, zaobserwować, jak bardzo jest to złożony ekosystem. Ogólnie lasy jak są to złożone ekosystemy i do tych złożonych ekosystemów niezbędne jest odpowiednie przygotowanie, odpowiednia wiedza i wykształcenie. Wykształcenie, które to właśnie studenci mogą zdobyć, studiując leśnictwo w Olsztynie.